Apokalipsy i postapokalipsy, końce świata, te, które już się wydarzyły i te, którym trzeba zapobiec. Książki dla Was, końce świata. Zapraszam do oglądania. Hej, hej, moi drodzy! Bezsenna środa, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści tajemniczych, strasznych, niesamowitych. Jest to cykl poświęcony mojemu ukochanemu gatunkowi, który prowadzę od ponad dwunastu lat. Temat na dziś? Koniec świata. Czy może być coś gorszego? Czy może być coś potworniejszego? Czy może być coś bardziej nieuchronnego? To wdzięczny temat dla grozy, tym bardziej, że poruszają go ci najlepsi z najlepszych. Jak chociażby taki Dean Koontz, którego najnowsza powieść Dom na krańcu świata to jest właśnie tytuł, który zainspirował mnie do stworzenia dzisiejszego zestawienia we współpracy z wydawnictwem Albatros. O tej książce za chwilę Wam opowiem, będzie świetnym wstępem do naszego tematu. Przed Wami dziewięć opowieści o końcu świata, dziewięć apokaliptycznych historii, dziewięć horrorów strasznych, niesamowitych i opowieści z pogranicza. O tym, co już nadeszło, ale też o tym, co może nadejść. I oczywiście dorzucajcie też swoje ulubione. Zapraszam Was serdecznie, bo uwielbiam, kiedy się inspirujemy. I pamiętajcie, będzie też konkurs Nowy Dean Koontz do wygrania, nie inaczej. I tak jak powiedziałam, zaczynamy dzisiaj właśnie od Deana Koontza, od jego Domu na krańcu świata, bo to jest idealny tytuł, żeby zacząć właśnie tę tematykę. To jest koniec świata, któremu trzeba zapobiec. To jest opowieść o walce, o spisku, o eksperymencie, który poszedł nie w tym kierunku, w którym powinien był pójść. To jest opowieść o przeciwstawianiu się złu, o szaleństwie, o brawurze, o tym, do czego jesteśmy zdolni z miłości, z poświęcenia. I Dean Koontz łączy tutaj gatunki tak, jak tylko on potrafi, dlatego że to jest opowieść z pogranicza, z pogranicza science fiction, z pogranicza grozy, z pogranicza thrillera. A wszystko to spowite tym, co u Deana Koontza najważniejsze, czyli osobistym dramatem, osobistą historią bohaterów. Pojawiają się tutaj motywy tajemnicy i czegoś mistycznego, czegoś niewyjaśnionego. Po tragicznych wydarzeniach osamotniona Katie zaszywa się na wyspie o jakże znaczącej nazwie Drabina Jakubowa. To na tej wyspie chce się ukryć i odciąć od świata, który tak ją skrzywdził. Ale spokojne życie Katie przerywają dziwne i niewyjaśnione wydarzenia na sąsiedniej wyspie. Wyspie, na której znajduje się zamknięta rządowa placówka badawcza. Coś się tam dzieje, a nasza bohaterka wkrótce będzie musiała stawić czoła czemuś, na co żaden człowiek nie byłby gotowy. I zapobiec ostatecznemu. Żaden człowiek nie jest wyspą, nikt z nas nie żyje w próżni. Nawet wtedy, kiedy czujemy się osamotnieni, może wydarzyć się coś, co nagle zmieni nam wszystko i postawi Nasz świat na szali. Coś, co sprawi, że na przekór wszystkiemu to właśnie my staniemy nagle w centrum wydarzeń. I Koontz jest mistrzem w wystawianiu swoich bohaterów na takie próby. Te próby ostateczne, szaleńcze, niepokojące, próby potworne tak naprawdę. W Domu na krańcu świata wykreował druzgoczące wręcz czytelnika napięcie i koszmar jednostki, która zostaje skonfrontowana nie tylko z końcem świata, swojego osobistego, prywatnego świata, ale także z potencjalnym końcem świata wokół niej. Ten świat wokół niej chwieje się w posadach. Ta powieść to jest psychologiczna rozgrywka bohaterki, która gotowa jest na wszystko, by walczyć, by trzymać się, by robić wszystko po to, by zatrzymać swoją własną wolność, by trzymać się swojego wyboru. I to jest zupełnie inna powieść, niż moglibyście oczekiwać, jak to u Koontza właśnie bywa. Bo u niego, jak widać, nawet te końce świata mają swoje własne, specyficzne oblicze. Powiem Wam, że byłam bardzo zaskoczona. To teraz największy możliwy mrok i zupełnie inny biegun opowieści, czyli droga Cormaca McCarthy'ego. Gdyby ziemia pokryła się pyłem, gdyby gasło słońce, gdyby świat pogrążony był w śmierci. Ale gdyby droga pozostała, setki kilometrów drogi, poplątanych ścieżek, po których kręcą się, krążą, jak duchy, jak zjawy dawnego świata, ludzie, cienie tych ludzi, kanibale, oprawcy i ci, którzy próbują po prostu jakoś przeżyć. Po drodze, właśnie w kierunku południa, zmierza para naszych bohaterów, ojciec i syn, mężczyzna i chłopiec. Mężczyzna wie, że nie pozostało mu wiele czasu. Chłopiec natomiast jest jego ostatnią nadzieją w tym rozpaczliwym świecie. No i ta powieść pozostawi was w strzępach. Co ciekawe, Koontz i McCarthy, których tutaj właśnie specjalnie ze sobą skonfrontowałam, jednego po drugim, oni operują na zupełnie innych biegunach, na zupełnie innych biegunach nadziei. Kolejnym widowiskowym takim tytułem jest Łabędzi śpiew Roberta McCammona. Jest to historia upadku świata, który przytrafia się nam po kolejnej wojnie światowej, tym razem której efektem była wojna jądrowa. Wystarczyło zaledwie kilka chwil, by wszystko obróciło się w proch. Zniknęła cywilizacja, jaką znamy, spłonęły miasta. Wszystko tak naprawdę zrównano z ziemią. A wszelkie życie wyparowało, no z wyjątkiem <laughs> nielicznych ludzi, którzy teraz są poparzeni, są zniszczeni, którzy są schorowani. No można by ich nazwać szczęśliwcami, gdyby nie to, że to żadne <laughs> szczęście przeżyć w tym świecie. Niemniej ta garstka ludzi przeżyła. Są dotkliwie poparzeni, są napromieniowani, a mimo wszystko będą między sobą walczyć, dlatego że ta historia jest o tej nieodłącznej walce dobra ze złem. Co po nas pozostanie? I miejscami przypominało mi to Bastion, szczególnie początek tej powieści, Ale cały zamysł jest równie wizjonerski jak u Kinga. Zresztą do tego Kinga to jeszcze wrócimy. Teraz powieść, która jest przerażająca, ale w takim zupełnie innym sensie. Mam Chata na krańcu świata Paula Tremblaya. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że spędzacie taki idylliczny czas w pięknym miejscu, w chacie pod lasem ze swoją rodziną. Ale pewnego dnia do tej chaty przybywają obce. Ludzie, którzy przybywają, by zatruć wasze życie na zawsze i całkowicie odmienić. Wyposażeni są w jakieś kuriozalne narzędzia tortur i mordu. I oni, słuchajcie, wmawiają, że nastał czas apokalipsy i tylko wy i wasi bliscy możecie nie dopuścić do tego końca świata, tylko wy możecie go uratować. Haczyk jest jeden, wy musicie poświęcić kogoś bliskiego, kogoś ukochanego. No właśnie, poświęcić kogoś, by uratować miliardy ludzi na całym świecie. Czy bylibyście na to gotowi? I w takim właśnie okrutnym położeniu znaleźli się nasi bohaterowie. A tutaj trzeba pamiętać, że szaleństwo w takich sytuacjach bywa zaraźliwe. No szczególnie wtedy, kiedy właśnie kończy się świat. Trylogia Przegląd Końca Świata Miry Grant. Mam nadzieję, że jest wznowienie tych powieści, bo to jest trylogia, dlatego że to jest misternie wykreowany świat postapokaliptyczny po apokalipsie zombie. Co prawda zmarli wstali z grobów, ale dwadzieścia lat później życie wciąż trwa. Na specyficznych zasadach wiele instytucji upadło, ale żyjemy. Człowiek się po prostu dostosował, chociaż zmieniło się wszystko. I w tym wypadku Mira Grant skupia się na mediach, dlatego że tutaj prym wiodą blogi. W tym świecie prym wiedzie blogowanie, blogowanie w formie reporterskiej, czyli wychodzenie naprzeciw zagrożeniu, wychodzenie względem zombie. I to są ludzie, którzy są gotowi poświęcić swoje życie za prawdę. I taką mamy parę bohaterów, którzy stworzyli stronę Przegląd Końca Świata. I oni postawili sobie jeden konkretny cel: zdemaskować spisek i wszystkich, którzy za tym stoją. Nic tutaj nie jest przypadkowe, wpada się jak śliwka w kompot i jest tutaj taki rys młodzieżowy, ale cała trylogia jest arcy fascynująca. A teraz coś z naszego podwórka, czyli Lęk Tomasza Sablika. I mamy tutaj rzeczywistość postpandemiczną, czyli świat pokonała pandemia. Zostaliśmy zdziesiątkowani, zostały jedynie niedobitki. Ostatni, którzy ukryli się, którzy jakoś przeżyli. Na odosobnionym odludziu, w chacie pod lasem żyje para, Julia i Jakub, i oni są bardzo osamotnieni w swoim małżeństwie. Ona bardzo pragnie dziecka, a on jedyne czego pragnie, to przetrwać jakoś u jej boku. Poza swoimi sąsiadami, inną parą, no oni od lat nie widzieli żywego człowieka. Aż do dnia, gdy Pewnego dnia do ich drzwi zapuka dziewczyna, dziewczyna imieniem Żywia. Ta dziewczyna ukrywa pewną tajemnicę. No i od tej pory już nic nie będzie takie jak przedtem. I to jest właśnie opowieść o postpandemicznej rzeczywistości, o pewnym końcu, ale też swoiście nowym początku. Ale przede wszystkim jest to opowieść o samotności. O samotności i o przemijaniu. Nie otwieraj oczu Josha Malermana to jest, słuchajcie, tytuł, który zrobił swojego czasu ogromne wrażenie. Powstała nawet ekranizacja z Sandrą Bullock, nie wiem, czy pamiętacie. Czego nie można robić? No nie można otwierać oczu. Dlaczego? Nie do końca wiadomo, czy jest to jakiś wirus, czy jest to potwór z kosmosu, czy to są jakieś demony, czy w ogóle jakieś kosmiczne zagrożenie. Nie wiadomo, żeby przetrwać nie można otworzyć oczu, wszystko upadło, ludzie po prostu tułają się. To jest świat szalony, świat agresywny i przez ten świat próbuje przebić się kobieta. Kobieta z dwójką dzieci. I to jest, słuchajcie, taka powieść, która tak trzyma w napięciu. Ona tak trzyma w napięciu, to jest taki poziom grozy, <laughs> że człowieka wstrząsa. I chociaż to jest weird fiction, to ogromnie Wam polecam, nawet jeśli nie przepadacie za bardzo za grozą. I znów z innej beczki powieść jeszcze z lat pięćdziesiątych, słuchajcie. Powieść, o której Wam kiedyś szerzej opowiem, ale na razie będzie taki wstępniak, czyli Dzień Tryfidów Johna Wyndhama. Na ziemię spada deszcz meteorytów, który wywołuje co? Masową ślepotę. I tylko nielicznym udało się zachować wzrok, na przykład naszemu głównemu bohaterowi, który w tym czasie leżał w szpitalu i te oczy miał zasłonięte. No właśnie, i nasz bohater budzi się w szpitalu, by przekonać się, że <laughs> świat wokół niego no zmienił się. Pogrążył się w chaosie, a ludzkość, ta ślepa ludzkość jest dziesiątkowana przez niejakie tryfidy. Czym są tryfidy? Nie powiem, ale cel jest prosty teraz dla naszego bohatera i tych, którzy się zaczynają go trzymać po prostu, bo jest jednym z tych, którzy widzą. I celem jest po prostu przetrwać. I w tym przetrwaniu też zachować jakoś swoją ludzką twarz, zachować człowieczeństwo. No i powieść, która musi być, chociaż już była ostatnio w zestawieniu książek horrorów o wirusach, no ale ona tutaj też musi być, no nie może jej nie być. Bastion Stephena Kinga. To przecież od Bastionu zaczął się cały szał i cały boom na całą literaturę postapokaliptyczną. To właśnie Stephen King, no, swoim kolosem, bo ta powieść ma co, z tysiąc czterysta stron, wciągnął, wciągnął czytelników w postapokaliptyczne szaleństwo i w swoją wizję. I o co w tym Bastionie chodzi? Chodzi o przetrwanie. Śmiercionośny wirus, który wydostaje się przypadkiem, no, z laboratorium, Dziesiątkuje, nawet to, to źle brzmi, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości umiera, jeden procent przeżył i ten jeden procent próbuje jakoś żyć, ale wkrótce przekonują się, że tutaj chodzi o coś więcej i to ich przetrwanie to tak naprawdę ta próba sił, próba dobra i zła. Dlatego, że w takim momencie, w takim kryzysie ludzkości, to właśnie te dwie przepotężne siły będą ze sobą walczyć. I to jest historia podziału, historia, jaki dokonuje człowiek, czyli jakimi ludźmi jesteśmy, kiedy nie zostaje już nic. Kultowy tytuł, no Bastion, mówię, to jest kolos, kolos, ale jak dobry. Końce świata, te, które dopiero mogą się wydarzyć, te, które już się wydarzyły i teraz testują ludzkość. Ogromnie ciekawy temat, zainspirował mnie Dean Koontz, który znowu, znowu zaprezentował coś zupełnie innego i znowu coś zupełnie w swoim stylu, dlatego że to jest taki autor, którego nie można jednoznacznie zaklasyfikować i zastanawiałam się właśnie, czy opowiadać w nim w kontekście grozy, no ale innej opcji nie było, bo temat jest właśnie taki straszny, bo koniec świata jest najstraszniejszym, co może nam się jako ludzkości przytrafić. Chodźcie, chodźcie, Dean Koontz do wygrania. W naszym konkursie z wydawnictwem Albatros Dean Koontz i jego Dom na krańcu świata do wygrania dla Was, a pytanie konkursowe brzmi: gdyby świat dobiegał końca, którą książkę chcielibyście uratować? Tylko jedną przed tym całym końcem. Słuchajcie, swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube, a taki post pojawia się raz na kilka tygodni. Mam nadzieję, że to zestawienie Wam się spodobało, że dobrze bawiliście się oglądając i zapisaliście sobie jakieś tytuły. Czekam też na Wasze polecajki i oczywiście na książki, które chcielibyście przed tym końcem świata uratować. W ogóle temat końca świata jest ogromnie fascynujący, bo przecież on pojawia się nie tylko w grozie, w horrorze, ale też w opowieściach, które jeszcze głębiej penetrują psychologiczny właśnie aspekt tego końca i pożegnania ludzkości, albo tego nowego początku, bo to również tak można, e, można nazwać. Ja mam jeszcze kilka takich naprawdę doskonałych tytułów w zanadrzu, które mam nadzieję jeszcze kiedyś Wam będę mogła przedstawić. E, Pamiętajcie, że wszystkie te tytuły, które dzisiaj Wam pokazałam, znajdziecie je również we wpisie na blogu. On znajduje się oczywiście, link do niego w opisie pod filmem, więc wystarczy kliknąć i siup, śmigacie na bloga i tam wszystko macie. Jestem ciekawa też, co myślicie w ogóle o prozie Deana Koontza, czy lubicie tego autora, czy go znacie i jakie tytuły jego jeszcze polecacie właśnie. Na pewno Dean Koontz jest autorem, który jest specyficzny, który jest inny.
E, i który ma swój własny, zupełnie odrębny styl. Ja przynajmniej tak właśnie o nim myślę. A teraz jego najnowszy Dom na krańcu świata, no tylko jeszcze jakby no potwierdził, potwierdził to, co właśnie myślę o jego twórczości. Zaglądajcie, kochani, na bloga i widzimy się niebawem i nie padnijcie w tych upałach, dużo pijcie. Do zobaczenia! Pa, pa!